Stadiony.net prezentują Polskie stadiony w budowie. Maj 2023. Cześć! Wiosna, ach to ty! Maj przywitał nas piękną pogodą w sam raz na inaugurację sezonu grillowego. My z kolei przygotowaliśmy dla Was aktualizację raportu z budów krajowych stadionów. Jak zawsze dzieje się sporo, a my trzymamy rękę na pulsie i o wszystkim Wam opowiemy. Tym razem odwiedzimy stadion w Płocku i Skierniewicach. Tradycyjnie zawitamy do Radomia. Nie zabraknie nas też na Opolszczyźnie, Śląsku i Sądecczyźnie. Nie ma co przedłużać. Przed Wami raport z placów budowy polskich aren piłkarskich. Płock. Orlen Stadion. Pojemność 15 004. Data ukończenia maj 2023. W historycznej stolicy Mazowsza finiszują. Stadion jest już praktycznie gotowy i można go podziwiać w pełnej krasie. Na elewacji stadionu pojawiło się już logo sponsora i herb Wisły. Płocczanie czekają teraz na oficjalną inaugurację nowej areny, co ma nastąpić dopiero w przyszłym sezonie. Życzymy im, aby otwarcie odbyło się w ramach Ekstraklasy, bo nafciarze w teorii wciąż mogą spaść do pierwszej ligi. Inauguracja Orlen Stadionu ma być wielkim świętem dla całego Płocka i Wisła w porozumieniu z miastem i władzami ligi chce na tę okazję przygotować coś wyjątkowego. My się cieszymy, bo to kolejna inwestycja stadionowa w Polsce, która została doprowadzona do szczęśliwego końca. A teraz garść faktów. Obiekt początkowo miał być gotowy w listopadzie 2022 roku. Później ten termin przeniesiono na luty. Arena kosztowała 170 milionów złotych i od nowego sezonu będzie mogła ugościć 15 tysięcy kibiców. Oby jak najczęściej była wypełniona po brzegi. Skierniewice. Stadion Unii. Pojemność 3000. Data ukończenia październik 2023. A co słychać w Skierniewicach? Dobrze słychać. Prace przebiegają bez opóźnień i obecnie termin oddania stadionu do użytku nie wydaje się być zagrożony. W marcu zakończyły się roboty żelbetowe i murarskie na trybunie głównej zlokalizowanej od strony południowej. W budynku klubowym trwają obecnie prace instalacyjne, a na zewnątrz montowany jest dach, który wykonany będzie z drewna klejonego. W narożnikach boiska stoją już maszty oświetleniowe. Radom. Stadion Radomiaka. Pojemność 8500. Data ukończenia maj 2023. Przecieramy oczy ze zdumienia, bo w Radomiu wreszcie widać jakieś postępy, aż ręce same składają się do oklasków. Nad trybuną południową jest już dach i kończy się montaż krzesełek na widowni, które utworzą napis Radomiak.
Oświetlenie też już jest. Znacznie lepiej wygląda też trybuna południowa, na której również instalowane są siedziska i zadaszenie. Z płyty głównej zniknęły hałdy ziemi, teren wyrównano i obecnie trwają prace przy odwodnieniu. Termin zakończenia robót upływa 31 maja, ale w jednym z licznych aneksów znalazł się zapis, który umożliwia wykonawcy niepłacenie kar umownych do 31 lipca. Władze Ekstraklasy chcą pójść Radomiakowi na rękę i w razie konieczności umożliwić mu rozgrywanie pierwszych meczów nowego sezonu na wyjeździe. Opole, Stadion Odry, pojemność 11 600, data ukończenia grudzień 2024. Przenosimy się na południe. Tak, pamiętamy, na Opolszczyznę. Prace nad obiektem miejscowej Odry posuwają się do przodu i gotowe są już betonowe trybuny. Wykonawca może teraz przejść do instalacji konstrukcji stalowych elewacji i zadaszenia. Stadion w Opolu ma kosztować 200 milionów złotych. Pod jednopoziomowymi trybunami, które pomieszczą ponad 11 tysięcy widzów, znajdą się przestrzenie dla piłkarzy, biura, pomieszczenia techniczne, punkty gastronomiczne i sanitariaty. Na pierwszym piętrze areny znajdzie się część komercyjna z lożami VIP i salami konferencyjnymi. Z zewnątrz stadion zostanie osłonięty prześwitującą białą sukienką wyginającą się w łuk. Nocą obiekt będzie mógł być podświetlany. Pamiętajcie o pozostawieniu komentarza oraz o polubieniu tego materiału. Subskrypcja też będzie mile widziana. Dzięki. Zabrze. Arena Zabrze. Pojemność 31 871. Data ukończenia 2025 rok. Zaglądamy na Górny Śląsk i zaczynamy w Zabrzu. Kibiców Górnika z pewnością cieszy fakt, że już za kilka lat ich stadion przestanie wyglądać jak szufelka. Na stadionie imienia Ernesta Pohla skończyło się wyburzanie starej trybuny głównej. Wybrano też w przetargu generalnego wykonawcę zadania dokończenia areny, która czeka na to jak na Godota od 2016 roku. Zwycięzcą postępowania został Mostostal Zabrze, a koszt budowy czwartej trybuny ma wynieść niecałe 46 milionów złotych. Na razie nieznany jest szczegółowy harmonogram, ale prace mają się zakończyć w 2025 roku. Bytom. Stadion Polonii Bytom. Pojemność 2220. Data ukończenia czerwiec 2023.
W Bytomiu też już powoli widać koniec. Za południową bramką stoi już trzykondygnacyjny budynek klubowy, gdzie docelowo znajdą się m.in. szatnie, muzeum, kawiarnia, pomieszczenia dla szkółki piłkarskiej, drużyny seniorów, sekcji e-sportowej i administracji. W ostatnim czasie konstrukcja wzbogaciła się o elewację tworzoną przez panele w jasnych odcieniach. Efekt nieco się różni od wcześniejszych wizualizacji obiektu Polonii, na których dominują ciemne barwy i jest więcej przeszkleń. Zamontowano również okna. Nowa arena to z pewnością znaczny skok jakościowy w porównaniu z wysłużonym stadionem imienia Edwarda Szymkowiaka, gdzie w obecnym sezonie bytomianie muszą grać bez udziału kibiców. Katowice. Stadion GKS-u. Pojemność 14 896. Data ukończenia sierpień 2024. W największym mieście konurbacji górnośląskiej efekty prac nad nowym obiektem dla Gieksy są coraz bardziej widoczne. Przypomnijmy, że obiekt będzie częścią większego kompleksu sportowego, na który składać się będą oprócz areny piłkarskiej hala dla prawie 3000 widzów, dwa boiska treningowe, parkingi i mała infrastruktura. W ostatnim czasie konieczne stało się przeznaczenie na stadion dodatkowych 51 milionów złotych. Aneks do umowy umożliwia wykonawcy wprowadzenie zmian w projekcie, tak by spełniał on standardy i był wybudowany zgodnie z przepisami. Zmiany pojawiły się z powodu konieczności przeprowadzenia dodatkowych prac wzmacniających podłoże, a także samej konstrukcji kompleksu. Wszystko to z powodu szkód górniczych, które mogą powodować ryzyko wystąpienia odkształceń. Nowy Sącz, Stadion Sandecji, pojemność 8111, data ukończenia czerwiec 2023. Budowa nowego domu dla Sączersów boryka się z problemami, ale postępuje. Na obiekcie zakończył się już montaż stalowych słupów, na których wsparty zostanie dach. Niebawem ma się rozpocząć jego montaż. Wykonawca prowadzi wyścig z czasem, bo termin zakończenia inwestycji upływa z końcem czerwca 2023 roku. Ostatnio względem firmy budującej obiekt wystosowano zarzut, że nie posiada ona praw autorskich do dokumentacji projektowej areny. Na razie sprawa jest rozwojowa i dopiero zobaczymy, jaki znajdzie finał. Firma budująca stadion jednak zdecydowanie odpiera te zarzuty. Jedno jest pewne, Sandecja nowy obiekt zainauguruje w ramach rozgrywek drugiej ligi, bo klub jest w fatalnej sytuacji na finiszu sezonu. I to już wszystkie areny piłkarskie z naszego kolejnego raportu z placów budów stadionów w Polsce. Który przyszły obiekt podoba Wam się najbardziej? Dajcie nam znać w komentarzach, jakie budowy powinny znaleźć się w kolejnej części cyklu. Dzięki i korzystajcie ze słońca!